Cześć, witajcie, kolejny traktor do sprzedania. Tym razem jest to Case Puma sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt koni mocy nominalnej, sto dziewięćdziesiąt koni mocy maksymalnej, siedem tysięcy dwieście osiemdziesiąt trzy godziny w tym traktorze. Tutaj mamy radio, elektryczne lusterka, klimatyzacja, oświetlenie. O, proszę, tak to działa. Lustereczko. Tu jest panel multicontroller, tu mamy hydraulikę. Mamy z przodu wałek, tutaj sterowanie tuzem. Tutaj jest już przygotowana pod nawigację. Napęd, blokada, miękka ośka, podnośnik. Tutaj mamy wałek odbioru mocy pięćset czterdzieści, pięćset czterdzieści Eco oraz tysiąc. Jest to skrzynia Power Shift, a więc półbiegi, ręczny gaz i półbiegi tutaj sobie zmieniamy. Tak to funkcjonuje. Ta skrzynia. Co tu jeszcze mamy? No, tapicerki, wszystko ładne, czyste, zadbane. Fotel pasażera także. O, pedały, zobaczcie, jakie są bardzo ładne. Rewers, ręczny hamulec jest spuszczony. No i tak to jeździ. I tu sobie dodajemy półbiegi i nasza Puma jedzie. Bardzo fajne ciągniki są te Pumy. Bezawaryjne, komfortowe. Zobaczcie, jak to jest cichutko w kabinie. Naprawdę cicho. Wszystko działa, traktor był sprawdzony. Zaciągniemy ręczny, żeby mnie nie rozjechał. Ojej, trochę deszcz pada. Zobaczcie, jaka, jak się ładnie świeci. A jest niemalowana. Puma. Felgi tak samo są w oryginale. Tu mamy miękką ośkę, WOM, tuza, wyjścia hydrauliczne z przodu. No naprawdę ładna jest ta Puma. Opony pięćset czterdzieści sześć pięć dwadzieścia osiem. Przód tu jest tam dużo jeszcze tego bieżnika, zobaczcie, tam siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent. Tył to samo, sześćset pięćdziesiąt sześć pięć trzydzieści osiem. Ładne, szerokie opony. Też jeszcze dużo bieżnika jest tutaj, tam siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt procent. Mamy zaczep hitch opuszczany, śruba rzymska, pneumatyka, cztery pary wyjść, e, miękka kabina. Wszystko jest. Fajny, dobrze wyposażony traktor. Zapraszam na plac do oglądania, do zakupu. Pozdrawiam.